O, ja pierdolę. Pierwsza noc na Podkarpaciu przeżyta. Czemu ja się tu wprowadziłem? A, trudno. Przejdę się na spacerek. Dobrze mi zrobi. A, usiądę se, co mi zaszkodzi. W tym państwie mnie nawet nie stać na telewizję, Boże Święty, muszę się na puszki patrzeć i na wymiętolone gazety. Przynajmniej wódkę mogę kupić. Oraz mam oczywiście mojego ukochanego zwierzaczka, czyli A? Nogi ułożone w swastykę. Fascynujące. Cześć, Hubert. Czy tam Herbert, jak ja cię nazwałem? Hubert. Kto jest dobrym headcrabem? Kto jest dobrym headcrabem? Nie ty. Albo i ty. Masz żryj teczkę. Albo nogi Hitlera. To miejsce wygląda jak średniowieczna wioska, Boże Święty. Mogę się wprowadzić gdzieś do, nie wiem, jakiegoś ładnego miejsca? A nie tutaj. Mogłem zostać za granicą, a nie wracać do Polski w środku pandemii. Dobra, no to idziemy na spacer. Aha. Nie wydaje mi się, żeby moje 4 lata terapii na to wystarczyły. A spuszczę kloca. Czemu nie? Czemu nie? A z Zenkowej już wchodzą gliniarze na chatę. <laughs> Tak to jest, jak wisisz te drogie 3 złote. Co się lampisz to? Co w tym jebanym województwie wszyscy muszą mieć... Co to jest AK-69? Łap puszkę z gredzie.
Podnieś tą puszkę! Chyba jej nie włożę do śmietnika. Ach tak, kolejny piękny dzień na Podkarpaciu, zadupiu Polski. Najlepszym z miejsc na całej planecie. Z zepsutymi drzwiami. Przecież te taksówki kosztują z 10 tysięcy. Mhm. Tylko co to jest kurwa za hałas? To znowu sąsiad, kurde, próbuje złożyć bombę nuklearną? Przepraszam, chyba pana obudziłem. Halo, żyje pan? On nie jest moją sprawą. Ja nie mam z nim nic wspólnego. No zadupie Polski co jak co, ale góry ładne. Przejadę se po mieście, dobrze mi zrobi. Ha? Okej. Widzę, że Podkarpacie jeszcze nie jest najbardziej inteligentnym miejscem na ziemi. A co tu się dzieje? Lepiej tutaj nie będę parkował. O. No i co my tutaj mamy? Ten budynek wygląda jak jakiś, jak oni tam mówią w tej Ameryce, crack house? Się boję, że zaraz jakiś gliniarz mi tu przyjdzie i mnie zaaresztuje za próbę kupowania narkotyków czy coś. A.
O, dzień dobry, sąsiedzie.
Kto to mówi?
Witam pana. Ja pana chyba pierwszy raz widzę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tak.
To jest pana dom?
Tak, mieszkam tak sobie trochę. Może pana oprowadzić.
No dobrze, bardzo, bardzo piękny ma pan dom. Od razu muszę powiedzieć. Bardzo elegancki.
No wiem, wiem.
Widzę, że pan tutaj żyje na bogato.
Proszę.
Dziękuję, panie przodem.
Tutaj po lewej stronie mam sobie pralki dwie.
Tak?
I tu jest mój garaż z karnistrami i dwoma samochodami.
Kurwa, pan rzeczywiście na bogato żyje.
No mówiłem panu. No proszę dalej.
A proszę pana, to nie trochę dziwne, że pan mnie poznaje i w pierwsze 10 sekund mnie pan tak oprowadza po swoim domu? Nie, mi się nie wydaje, że to jest dobry pomysł. Przecież to jest Podkarpacie.
Tam. Dobre zamki mam, to mi się nikt nie włamie. Proszę bardzo, proszę tutaj. No tu mam taki salonik.
O kurde. Proszę pana, proszę pana, tutaj pan ma lepiej niż u mnie.
Arbuzy.
Nawet arbuzka pan ma.
Niedawno wprowadziłem, jak pan widzi tutaj pusta szafka jedna.
No. A to pan pewnie się niedawno umeblował, nie?
Ale tak, też niedawno tutaj przyszedłem. I tu mam sobie takie biurko i tam jest.
No ja wczoraj. O, widzę, że pan rzeczywiście dużo rzeczy ma. Pewnie pan te biurko zmieścił w tych wszystkich czterech walizkach, nie? Pięciu walizkach, przepraszam. Sześciu walizkach, nie, pięciu. Przepraszam, nie zdałem szkoły podstawowej.
No i tutaj mamy taką. Mamusia mi kupiła takie dostałem od mamusi takie lampy, sobie postawiłem. Tu jest jedna, to jest druga i to tutaj za drzwiami jest jeszcze trzecia.
A no, kurde, rzeczywiście, pan tutaj ma, kurde, pałac, jeśli chodzi o standardy Podkarpacia.
Pan powinien. I tak posiaduję sobie tutaj, oglądam telewizję czasami.
Ale, a pan tak kuca na tym?
A czemu nie?
Ty, no w sumie ma pan rację. W sumie to jest Podkarpacie, jesteśmy małpami wszyscy. Kurde, ma pan tu ładne widoki przez okno, nie powiem.
Uroki naszej Polski.
<laughs> No właśnie, Podkarpacia. Najpiękniejszego województwa.
Tu jest jeszcze łazienka, jakby pan chciał zobaczyć, ale to jak pan chce.
Piękniejszego niż Podlasie. Kurde. Ej, no kurde, fajnie by tu było mieszkać, gdyby tutaj tylko ludzie byli, większość ludzi była cywilizowana. A tam co się dzieje? Tam dalej troszkę. Tam na ziemi.
Tam to nie wiem nawet. Też się niedawno wprowadziłem, to nie wiem za bardzo. A tak w ogóle, bo oprowadziłem pana, a się nie przedstawiłem. Zbyszek jestem.
A ja jestem Kazimierz Pedalski.
<chuckles> Fajne nazwisko.
Niech pan się nie śmieje.
Dobrze, dobrze, już nie będę.
Dziękuję.
No i tak, tu mam jeszcze łazienkę. Taka trochę taka brudnawa.
O, widzę, że pan tutaj... Kurde. Widzę, że pan tutaj ma multitasking. Widzę, że pan tutaj nie dość, że je pan zupki chińskie, to jeszcze się pan kąpie. Nice. Byku. I widzę, że pan tutaj trzyma paliwo. Żeby <laughs> paliwo, kurde, na te dwa grzejniki. <laughs> Widzę, że pan nawet tutaj ma Clorox.
Tak. No. Najlepsze na całym Podkarpaciu.
Najlepsza jakość. <laughs> Prosto z szamba, wiadomo. Stamtąd się robią najlepsze Cloroxy.
Dobrze. Może by mnie pan po swoim domu oprowadził?
Proszę pana, ale to jest trochę takie podejrzane, nie? Bez obrazy, ja pana... Pan jest spoko, ale no wie pan, nie? To może, bo pan też jest nowy, nie?
No dobra.
To może bądźmy, to może się zaprzyjaźnimy i będzie jak w więzieniu, że nowi robią gang i potem w jakimś kraju było więzienie, wie pan, w którym tam, ja też usiądę. Bo wie pan, w którymś kraju więzienie, w którym to więźniowie rządzili tym więzieniem. Bo i tam było około 580 więźniów na jednego strażnika. Więc, wiesz.
O kurde, to dużo. Nie słyszałem.
No, to takie więzienia mają mniej więcej właśnie na Podkarpaciu, nie? Tylko że na Podkarpaciu to w sumie nie mają więzień, takich teraz sobie myślę.
Jakieś zupki może ugotować czy coś?
A co pan ma tak w ogóle? Jedzonko.
A mogę chińszczyznę zrobić, jak pan chce.
A to kurde, panie, oczywiście, moja mama robiła najlepszą chińszczyznę, prosto ze sklepu brała.
Dobrze. To niech pan się ze mną kawałek przejdzie, no zbieramy trochę rzeczy do tej chińszczyzny. Proszę za mną.
Dobrze, dobrze.
O, tu są te kwiatuszki takie. O!
A widzę, że pan lubi naturalnie.
Najzdrowiej! Tak jak mamusia mówiła.
No właśnie.
Tutaj dobrze.
No właśnie. Najlepsze dla zdrówka, bo zdrowie jest najważniejsze.
Tak. Jemy.
Pieniądze też.
Pan tu może poczekać, ja zaraz tu przyniosę, dobrze?
Tu? Tutaj?
Tu, tu.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja poczekam. Ty, no kurwa, to Podkarpacie jest takie trochę dziwne, ale... Ja tam... Trochę temu gościowi nie ufam, ale... To jest pod... Czy...
No, dobrze, proszę pana. Już pan może wejść, żeby pan nie podglądał tego przepisu.
O. Dobrze, dobrze.
Proszę bardzo.
Dobrze. O, widzę, że nawet jest arbuzik dla smaczku.
Jemy. Tak, tak. Proszę siadać.
Dziękuję.
Jemy.
<laughs>
<giggles>
<laughs> Proszę pana, tak troszkę mam problem z widzeniem pana.
Oj, oj.
<laughs> Proszę, panie Zbyszku, z panem wszystko Co kurwa?
Stoi.
<laughs>
No, teraz lepiej.
<clears throat> Więc tak, proszę pana.
A smakuje panu herbatka?
Więc... Proszę?
Czaju.
O kurde, herbatka... No chłopie, panie Zbyszku, ja uwielbiam herbatkę. To jest bardzo pyszna herbatka, wie pan? Bardzo.
Bardzo mi miło.
No.
I tak sobie rano wstaję, piję herbatkę z receptury mamusi i patrzę na ten piękny polski widok.
A... No wie pan, ja rano wstaję, walę konia i <laughs> idę się wywalać gdzieś po torach, ale... No tutaj będzie inaczej, mam nadzieję. Więc tak. Od kiedy pan tutaj w ogóle jest w tym Podkarpaciu? W tej miejscowości?
No, ja tu jestem już od tygodnia ponad trochę.
A no to nie jesteśmy aż tak... No ja właśnie tutaj przyszedłem dopiero wczoraj, dzisiaj pierwszy dzień sobie tak chodzę. Późno w nocy sobie przyszedłem i... A niech pan poczeka, bo w mojej głowie się mi coś pokazuje. A dobra, przepraszam, to flashbacki z Wietnamu. Więc tak. No i wie pan, no i właśnie sobie wbiłem, wziąłem sobie tam pokój w hotelu. Tam już widzę, że policja jest w czyimś domu. Nie spodziewałem się <laughs> niczego więcej po tym kurde Podkarpaciu, ale...
To niech się pan tym nie przejmuje, to do niego tak często.
A to jest ten, Zenek, tak?
Tak, do niego często. On tam lubi sobie takie poimprezować trochę ze znajomymi.
<laughs> No słyszałem właśnie.
Jakby pan tam tam zobaczył pan kogoś, to tam.
No. No wie pan, dlatego właśnie się obudziłem dopiero o tej godzinie, już jest chyba 12:30, nie? Bo wie pan, bo on tam imprezował całą noc i nie mogłem spać, nie?
No.
No. No to wie pan, a wie pan, zna pan mniej więcej okolice tej naszej miejscowości zwanej, gdzie my jesteśmy?
Mhm.
Czekaj, niech pan poczeka, ja sobie przypomnę tą nazwę.
No.
Ta miejscowość się nazywa Bydgoszcz, tak, Bydgoszcz. Znaczy Bydgoszcz,
Tak, zapomniałam tej nazwy.
Dybgoszcz, przepraszam.
A, to prawie jak.
Dybgoszcz. No, tak bardzo podobnie właśnie, nie wiem czemu.
No.
Ale no, wie pan, takie nazwy miast. Słyszał pan o nazwie miasta gdzieś chyba w Wielkiej Brytanii o nazwie Pennistown?
Mhm, nie.
<laughs> No to kurde, no śmieszna nazwa, nie?
No. Ale smakowało panu?
Jeszcze jak, proszę pana. Uwielbiam chińskie żarcie, bo jestem biedakiem, Polakiem.
Kurczę, to już jest.
Które? Proszę pana, co pan mówi?
O kurde. Już godzinka minęła, jedliśmy.
10, 15, 20, 25, 30, 45, 40, pierwsza 43.
Ojoj. No to ja się chyba już powinienem zbierać, nie?
No to dobrze, miło mi było bardzo.
No, mi też, panie Zbyszku. Cieszę się, że przynajmniej mam tutaj już kolegów.
No.
W moim pierwszym dniu pobytu w tym pięknym województwie zwanym Podkarpaciem.
Pan tutaj mogę zobaczyć?
Proszę? Proszę?
Drzwi, nie mogę zobaczyć pana auto? Bo ja tu widzę, że...
Jeszcze jak? Proszę pana. Podobne do pańskich aut.
O kurczę, ja tu widzę, że ono jest bardziej czerwone, to bardziej to szybsze chyba.
No jeszcze jak, proszę pana. Szybkość jest ważna, kiedy zwiewasz przed policją w Los Santos.
Na pewno. Jesteśmy na Podkarpaciu, proszę pana.
Ale...
Tutaj policja jeździ konno, więc pan nie musi się przejmować, że pan
<laughs> Znaczy, wie pan, bo ja kiedyś byłem w Los Santos, nie? I tam były takie gangi, na przykład Grove Street Families i Balasy i takie tam, wie pan.
A, a to pan jest jakimś gangsterem?
Nie, właśnie staramy się od tego trzymać jak najdalej, wie pan, nie chciałem tam mieć problemu z policją, ale i tak miałem, bo kurde, albo tam kurde się przepiłem troszkę, albo coś, albo sam coś, wie pan. Oni tam jaj nie mają w tym Los Santos.
No dobrze, to jakby panu brakowało na przykład drewna, czy to tam gazu, to proszę przystać.
O kurde. Widzę, że pan tutaj ma jakiś warsztat chyba, nie?
No, tak sobie czasami z pasji trochę ścinam. Robię jakieś rzeczy.
A to...
Tak jak tamten stolik i krzesło sobie tam zrobiłem.
A no to kurde, to pan ma skille. No to nice.
No jeszcze ja.
To nie, no to niech pan posłucha, nie? Miło było pana poznać. Ale ja już się będę zbierał.
No mi też.
I... Bo mam dużo spraw do załatwienia, na przykład, wie pan, muszę zapłacić policji za podatki z 2013. Jeszcze zapominam o tym często, wie pan.
No.
I takie tam, nie? Więc miło było pana poznać serdecznie. Cieszę się, że mam już kolegów i...
Dobrze. Do
Dobrze.
widzenia, miłego dnia.
Do widzenia i nawzajem, i nawzajem.
Cześć.
No. Nieźle było, ale mnie trochę głowa napierdala od tej zupki. Nie wiem, co on tam wrzucił, ale smakuje jak mieszanina. Jakby to opisać?
Błota i zgniłego arbuzika. O, arbuzik. No, słyszę, że tutaj już mamy drifterów. Dzień dobry, proszę pana. Tak, nie byłem za długo na polu, głowa mnie boli, nie mogę spać. Można przynajmniej już kibla użyć? Dalej nie. No cóż. No. Jak ten Zenek imprezował, to przespałem 2 godziny wczoraj. Chyba będę spał do jutra. Nastawię sobie budzik na, nie wiem, 5:30 i elo. Albo nawet nie będę stawiał budzika, jebać, po prostu stracę przytomność aż do jutra. Uaa.